Cały rynek finansowy zgodził się co do tego, że przekształcenie otwartych funduszy emerytalnych musi być dokończone, ale musi być również przesunięte w czasie do momentu, kiedy nastąpi stabilizacja na rynku kapitałowym w Polsce. Myślę, że dzisiaj jesteśmy w takim momencie, że rzeczywiście możemy mówić o dobrym kierunku rozwoju giełdy i że to jest dobry moment na to, żeby tę reformę przeprowadzić i zacząć ją wdrażać. Oczywiście wszystkie terminy powinny być przemyślane. Dzisiaj żyjemy w nieco innej rzeczywistości. Musimy w związku z tym inaczej nieco organizować procesy, które we wcześniejszym okresie przychodziło nam dużo łatwiej. Dzisiaj jest to dużo większe wyzwanie, jeżeli chodzi na przykład o weryfikację deklaracji, którą będą składać członkowie otwartych funduszy emerytalnych. Niemniej jednak rzeczywiście jest to zdecydowanie lepszy moment do przeprowadzenia reformy niż był to ubiegły rok. Ukazał się projekt przekształcenia OFE. Wydaje mi się, że zostało tam ujętych kilka kluczowych kwestii, czyli między innymi data składania deklaracji, data przekształcenia PT w TFI, daty dotyczące wycen, jeżeli chodzi o przeniesienie środków ewentualnie do ZUS-u. Więc jest parę rzeczy, które rzeczywiście zostały wyjaśnione i opisane. Natomiast bardzo dużo jest kwestii technicznych już do dyskusji z KNF-em, z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, które wymagają doprecyzowania i wyjaśnienia w formule wytycznych bądź bilateralnych rozmów, ponieważ jest to niezwykle skomplikowany temat i przeniesienie środków do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, dalej operacja przeniesienia ich do FRD, wymaga po prostu szczegółowych rozwiązań, których w niektórych przypadkach w tej ustawie brakuje.